Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, ku Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Nic monarchów nie odstrasza, ku Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie By zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Ten Bóg przedwiecznej chwały, Bóg godzien wszelkiej czci. Patrz w szopie tej zbutwiałej, jak
Szanowni Państwo, i kończymy po Bożemu, dlatego daję głos gospodarzowi dzisiejszego naszego święta na miejsca
O, tu zdjęcie, tam zdjęcie, wszędzie zdjęcia są. O, i pan z zupą.
Zbieramy na rodzin syryjskich. Proszę Państwa, rodziny z Pomorza zbierają dla rodzin syryjskich. Akcja Caritasu. Akcja Caritasu.
W pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże, chwała na wysokości, chwała na wysokości.
Miłą dla ucha nowinę, by jako królowie złożyć dziś w ofierze tę szkatułę, co zawiera złoto.
Spraw, abym odtąd kroczył drogą, co wzmacnia wiarę, miłość i nadzieję.
Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. W żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu.